Dobra, zaczynam nowego vloga, ale ten, powiem Wam, że zrobiłam teraz zamówienie na Shopee wczoraj wieczorem i dzisiaj. Jakieś sto sześćdziesiąt złotych wydałam na kosmetyki, ponad nawet, nawet około stu siedemdziesięciu. Ech, i kupiłam sobie serum nawilżające, postawiłam jednak nie na The Ordinary, tylko na Nacomi. I kupiłam sobie S P F-a z Nacomi, kupiłam sobie mm, serum nawilżające, kupiłam sobie peeling enzymatyczny, peeling kwasowy i e, takie serum liftingujące. Coś jeszcze chyba. I jeszcze takie serum na noc, yy, na twarz. Taki zestaw sobie zrobiłam fajny. Takich, wiecie co, takich kosmetyków z witaminą C i ten, to ja nie wierzę w to, bo ja sobie kupię witaminę C dla dzieci i po prostu wystarczy wsmarowywać w twarz. Więc yy, tego nie kupowałam, ale potrzebuję takiego nawilżenia i mm, no, zrobienia czegoś z twarzą, więc miałam iść do kosmetyczki, ale jakoś do pudru sobie nawaliłam S P F-a, nie. No ale jakoś nie, nie po drodze mi jest teraz. Teraz pójdę na tą hennę. trzynastego zapisałam siebie i mamę. Miałam kupić ten z Dermediki. Yy, ten krem Dermedica i to jest, no właśnie, dla suchej skóry, bo S P F-y ciężko są, często są takie, o, ciężkie, mało go mam. Muszę sobie dowalić kremu. No i co? I zapraszam Was do naszego sklepu. Jeszcze po balsamy. Jeszcze nie wiem, czy jak to oglądacie, są już te mm, żele, ale będą. Jak tylko będą, to Was poinformuję i na Facebooku, i na Instagramie, i w tym. O, serum sobie tam rozświetlające. Mam taką y, matową buzię. Pomaluję się, jedziemy na pizzę i lody z dziećmi. Co? Zbieram się cały czas.
Matka mówiła, że idzie w kolor, a cała się na czarno ubrała, ja wiem. Ale mam do tego powód. Antek też jest cały na czarno. A za oknem jest tak wstrętnie, że ten golf to jest po prostu zbawienie na taką pogodę, więc go ubieram.
Cześć kochani, będziemy na sześć vlog. To jest Antoś. Pokażę.
Siemano wojano.
I kiedyś mama, wiecie gdzie jest tu? Mama tu jest. Tu, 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 tu.
Siemano wojano.
I ma widzicie słońce, mówicie sam.
Ej, poczekaj. Siemano wojano, siemano wojano, widzę.
Będziemy tylko no i mówić, bo to jest najładniejszy, bo to jest papa.
Wojan, cisza daj, zamknij się.
Idę w tych okularach chyba. W ogóle nie mam teraz klasycznych, wiecie, zwykłych okularów. Jedynie te, ale jest parę osób, która ciągle mi pisze, że w nich wyglądam obrzydliwe, chociaż ja tam się w nich lubię. I nie wiem, czy tak piszą. Lubię. O. A niektórzy mi znowu piszą, że super w nich wyglądam. I wiecie co, ja chyba w nich pojadę. Ale mam srebrne kolczyki. Nie, dobra, ubiorę te. Muszę czarne kupić. Mam imprezę teraz dwudziestego trzeciego i nie będę miała do sukienki okularów. No idę, Antoś! Jeszcze muszę jeden zakup, kolejne perfumy muszę kupić z Zary. Dzisiaj użyłam tej Gardenii. I w ogóle w Biedronce kupiłam e, Dominika Rupińskiego. Mm, perfumy bardzo ładnie pachną. Takie na co dzień. Mało się trzymają. Idziemy. Idę! Nie wiedziałam, że tu u nas jest taki wielki chiński market, a potrzebuję pierdół na urodziny Laury. Więc się też tu przejedziemy, a jest niedaleko do Action. Wszystko mam po drodze. Action, Teddy i... Także shopping niedługo. A teraz stoimy pod ym, sklepem takim, gdzie są karmy dla psów.
W dupie.
Jest ten chiński market z badziewi.
Mi pyrkę grozi.
A, a, a państwo za mną w ogóle nie umieją się zachować, więc nie wiem, czy to jest w ogóle dobry pomysł, żeby gdzieś z nimi iść na jakąś pizzę i w ogóle lody. Także zjemy pizzę, pierwsza pizza, bo nie mamy obiadu. I nie umyłam wczoraj włosy, fajnie nałożyłam sobie odżywki, no ale nie wysuszyłam. I za długo trzymałam pod turbanem i mam takie przyduszone.
A moim włosom to nie służy. Turban na chwilę i ściągam. I to nawet te, czy ten bambusowy, czy zwykły z ręcznika, ale muszę, muszę je też, farbę muszę sobie kupić.
Jak?
A powiedz jak, jak taty jeszcze nie ma. Poszedł tata po karmę. W ogóle totalny brak cierpliwości i czegokolwiek. Cały czas się kłócą, cały czas się biją i cały czas są niecierpliwi. Idzie mężu,
E.
który też swoją drogą ma przekichane.
Już idę.
Patrz tam, Antek, bo nie widzę.
Say you love me, say you don't. Just give me something so I can move on. Pull me closer or push me away. Let me know if we'll be okay. 'Cause I can't stand another moment of you playing with my mind. I'm so tired of never knowing, so spell it out. 'Cause I won't stay awake till morning. I won't stay another night. If you're feeling something for me, say it now. 'Cause I can't wait for you forever. 'Cause I can't wait for you forever. 'Cause I can't wait for you forever.
Facet przy patelni. O to chodzi.
No, pa, pa przy patelni to będzie wieczorem.
<laughs> Piękną zimę mamy tej wiosny. Proszę bardzo. Nie, to jest po prostu jakieś nieporozumienie. Ja wyciągam choinkę. Wiecie, co jest najlepsze? Że ja mam już choinkę na grudzień. Kupiłam sobie piękną, sztuczną. A nie jakieś... Tylko ciekawe, bo mój mąż już nie jest przeciwko przestawianiu kanapy. Gdzie ja w tym roku dam choinkę?
No, powiem ci, że naprawdę wszystkich to interesuje.
No mnie interesuje, bo mnie tak ten śnieg grudniowy.
Kurde, ale ten tusz to się nie, nie tym się nie da.
Patrzcie, jak sypie. No tak nie sypało nawet w grudniu ma tak.
W dupie to ma.
Mhm. Zeszłam tu dwie minuty temu. Co?
No to się nie da z tego tłuszczu, patrz, on jest nawet na rękach.
Tak, tak. Patrz. Daj go ją do zmywarki, on zejdzie w zmywarce. Patrzcie, taką sobie skołowałam piękną poduszkę. Piękna. A widziałam bardzo ładne w społem i tak stwierdziłam, że super by pasowały. Takie w bzy różowe. I sobie w poniedziałek po nią pojadę.
No na pewno.
Co? Pojadę sobie.
No chyba po obronę.
Jak? No dwadzieścia coś złotych kosztowały. A chyba nawet z tego samego materiału by, bo ta też jest chyba z połem. Piękne były te bzy, ale jedną, nie dwie. Jedna, dwie by mi pasowały. Tam jedna i tu jedna. Tak wiosennie. No, tak wiosennie. Abstrahując od tego, co dzieje się na zewnątrz, wróciliśmy od babci. Już jest godzina, jak widać na zegarze. Nie przekłamuję ten zegar. Już jest za dwadzieścia siódma. Nie wierzę w to, cały dzień nas nie było. To znaczy w południe pojechaliśmy, byliśmy na lodach, na pizzy, potem u babci. No i wróciliśmy i tak nam minęła sobota! Sobota wieczór, humor gitowa. Humor gitowa. Co? Mama, chodź. Zabawcie się na chwilę sami.
Ale coś,
Nie, bo ja chcę wypić kawę.
ale coś się
Cały czas atencja, nie ma chwili spokoju.
już mi chcesz ci powiedzieć.
Dobrze, Laurka, a tam przy... Co mi chcesz powiedzieć?
A dasz mi na tym pudełeczku, to są lody i laki.
Co?
No, no chodź. Tu masz szafkę.
Aha, te lody takie chcesz?
Zostaw, Antoś, nie, Antoś. Ja wiem, czym to jest.
O Jezu, lampka winka.
Nie.
Winko z lodem.
Chodź mi bomb.
Jak ja mam powiedzieć hejka dzień następny?
Mama to stąd.
Co to za białe gówno?
Tata, tata, możemy już bajkę? Nie, bo nie. Tata, możemy już bajkę? Nie, bo nie. Tata.
Powiedzcie mi, że ja śnię. I że jak otworzę to okno, to tego nie będzie. Zasłaniam wszystkie żaluzje w domu. Włączam wiosnę w T V i, i napiszcie mi, jak to zniknie.
Patrzcie, co sobie zrobiłam z żelazkiem. Muszę je wyczyścić. Przyjarałam sobie żelazko na sznurze. Trzeba się ogarnąć.
Ty.
S, ty, jak tata.
Ty, ty, ty. Ty.
O,
O.
N.
Nie, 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 nie.
No jak bardzo.
W, A, i tak. Laura wie, jak wyglądają literki, ale nie wie, jak się nazywają. Pokaż. Brawo, ślicznie.
Cała rodzina.
No.
Mama.
Tylko tata się pisze dotąd. Ty, a, ty, a. Tu już nie trzeba. Dwa razy napisałaś tata i dwa razy.
Tata.
Teraz napisz babcia. B.
Ja, ty, ty.
B jak Basia. Jak w moim imieniu. Kreseczka z dwoma brzuszkami. Tak i tak. Dobra, zdjęcia zrobione. Robię koszyczek, który chcę też jutro wysłać.
Na miejsce!
Ten się drze po psie. Po wszystkich się drze. Pan Majtek. Pozabijam ich dzisiaj. Robię ciasto. Choć nie zasłużyli nawet na kopa w dupę. Pompować córce piłkę, bo chłopa proszę już dwa dni o napompowanie piłkę. Proszę go o powieszenie odkurzacza. O wszystko go proszę. On też przyjdzie i poprosi. I takiego. Wała, jak Polska ta. No, poprosi. Szybciej niż później. Zobaczycie. Robię ciasto. Trzy szklanki mąki.
Jak to była płyta, to ja to też wiedziałem, że się to codziennie e, słyszy w radiu. No nie oszukujmy się, ro- rotacja tego numeru jest prze, prze, prze. I tu ciekawe dosyć, bo oryginalna wersja tego utworu jest taka zespołowa, to jest numer numer, a to, co się tak przewijało w mediach i przez tańca na TikToku.
Mama, pokaż.